No, siemka, witajcie, tu Spix i sorry, że mam taki trochę zachrypnięty głos, ale nagrywam to rano. I właśnie to jest ta nasza seria, która nam niedawno wyskoczyła, czyli Clash of Clans. To już jest drugi odcinek. Zapraszam do oglądania. Zostawcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. <clears throat> Dobra, już to mi mija, bo wiecie, ja to rano nagrywam i dlatego tak jest. Tak, no już mówiłem. Tu już sobie mocno ulepszyłem baraki. Baraki właśnie, zaraz nie mogę ulepszyć i dlatego chcę ulepszyć to. A poza tym odkryłem łódź. I pisze mi free rebuild. Ale pisze mi, że muszę ulepszyć Town Hall na level 4. I tym się dzisiaj zajmiemy, że 25 tysięcy to jest tyle, ile potrzebujemy i złota, i eliksiru na ulepszenie, ponieważ musimy tutaj wybudować laboratorium. I właśnie nie mogę, bo mam mało gemów. Także co dzisiaj zrobimy? Dzisiaj na pewno jakieś... Dobra, mushroom. Mam nadzieję, rozwalimy, mam nadzieję, że to jakieś gemy da. <clears throat> No i bierzemy, o, gemy dało. Fajnie. Dostałem expo i jest level 8, także bardzo fajnie. A tu w międzyczasie jeszcze sobie pozbieram. O jacie, ale mina robiło, bo ja tutaj sobie ulepszyłem już na level 3. I mam taki w ogóle dla was sposób, że jak wam się nie chce czekać, że jak jesteście w domu, bo na przykład sobota i wam się nie chce czekać na to, żeby wam właśnie się ulepszyło coś, na przykład na 15 minut, a wam się tak nie chce czekać, gemów nie macie albo nie chcecie wydawać, to co robicie? Włączacie Clash Royale. Tak, bo te gierki w Clash Royale są takie długie. Sam doświadczyłem, nagrywając odcinki 6-minutowe, to połowa odcinka jest wycięta. Ponad, raczej, no tak. I na gierki. Wszystko na gierki, co wycięte.
Tu mi się coś buduje. No tak, moździerz. Tak, moździerz jest bardzo dobra, bo na daleko bije, ale z bliska jest beznadziejna, bo w ogóle nie bije. Ale moździerz jest dlatego dobra, że jak będzie przeciwnik atakować to tutaj, to moździerz jego zaatakuje. A armatka jeszcze tutaj chroni tę moździerz, więc jak tutaj ktoś się zbliży do tej moździerzy, to armatka jeszcze go dobije. A jak ktoś do armatki, to moździerz i armatka. I ta armatka tak trochę, no. <clears throat> No dobra. Pora wziąć się w garść i wreszcie robić te brać XD. No, eliksirki. Ja bym sobie wytrenował tutaj armię, bo mam na razie małą. W ogóle wam pokażę mecze, jak się gra. Tutaj po troszku bierzemy eliksir do tego, ale dostaniemy bardzo dużo. Tak mi się przynajmniej wydaje. Goblinów zawsze bierałem 4, teraz biorę 5. No, dwie łuczniczki by się przydały. I tyle gigantów, ile się da. 3 może, nie, 4 nawet. No i tu jeszcze dołożę tych panów. I co to 13 minut będzie trwać? Ajajaj, dobra, nie chce mi się gemów wydawać, to jeszcze sprawdźmy, co ile daje gemów. Tranka teraz sobie rozwalimy. Czy to w ogóle daje gemy? Trank? Nie wiem, nie rozwalałem. O, jest gem. Tak, więc tu możemy sobie... Nie. Ja nie chcę złota wydawać, bo złoto zbieram. A eliksir się zawsze... O! O! Ale fajnie. Dobra. Jak znajdziemy więcej takich skarbów, to będzie jeszcze lepiej. Co nie? Co nie, że będzie jeszcze lepiej? Oczywiście, że będzie jeszcze lepiej. A po co ja chcę ulepszyć to? Bo właśnie... A dobra, chyba wam mówiłem, żeby ulepszyć baraki i żeby wskoczyć do łódki, a do łódki wskoczymy sobie, myślę, że w kolejnym odcinku. A na razie to już za dużo gadam, a za mało się dzieje, więc robię cięcie i jak mi się ta armia porobi, to się widzimy z powrotem.
No i sobie zagram w to Clash Royale <clears throat> przez 13 minut. No i właśnie odcinek trwa 6 minut na razie, a ja grałem 13 minut także teraz w Clash Royale, także <clears throat> to nie jest tak, że ja gram krótko, tylko że ja właśnie mało, krótko nagrywam, tak? Nie chcę, żeby tak się przedłużył odcinek, także gramy sobie w single playera Cannonball Run i to będzie chyba bardzo dobre. O nie! O nie! Nie chcę grać w tego. To jest trudne. No to gramy w Find the Match. O kurczę, ten jest dobry. O ja. O ja. Ja szukam jakichś słabych, żeby można było łatwo podbić. Zobaczymy, czy tych mi rozwalą, ale tu na pewno murek się rozwali. I tutaj trzeba będzie tą armatę rozwalić. A wiadomo, że jak się armatę rozwali, to już jest zabezpieczona przeciwników wioska. <clears throat> I można spokojnie rozwalać resztę. O nie, to są niemądrzy ludzie. Niemądrzy są ci. Ale ja mam taką taktykę, że jak już jest rozwalona armatka, unieszkodliwiona, to ja wypuszczam gobliny, żeby nam szybko pozbierały itemy. I następnym razem wypuszczę 3, nawet jak będę mieć więcej. No bo co? No bo trzeba oszczędzać te gobliny. Pyk, pyk. Straciliśmy chyba trochę eliksiru. Ajajaj. O. Ale już jest rozwalona wioska i wygrana. 402. Słabo. Słabo. Ale może wytrenuję. O jacie, ale mamy słabo.
6. No. Aj. Ich 5 zrobię. Te 2. A już jest 5. I bym zrobił tego i tego. No wiecie, kolejne 13 minut to będzie trwać. No dobra, także ja się z wami żegnam. Jeszcze... A nie, nie, jeszcze nie. Tylko muszę wam coś powiedzieć, że... Tak, przypominam, że odcinki są co 2 dni, raz z Clash of Clans, raz z Clash Royale. I jeszcze muszę wam to, co miałem powiedzieć, to mówię wam, to jeszcze przypomnienie takie, to takie jeszcze, no, co ja potrzebuję, żeby, co ja potrzebuję i przez co chcę ulepszyć to. Tak, pewnie wiecie, że Bolta, pewnie wiecie, że to, a po co to? A po to, że dostanę balona. A balon jest bardzo dobry. Miałem go na starym koncie i na serio jest bardzo dobry. On jest latający i w ogóle może przelatywać przez mury. I dlatego, a poza tym ma chyba duże obrażenia z tego, co pamiętam. I dlatego jest bardzo, bardzo dobry. To jest taki jakby wallbreaker, który lata i się nie zabija. Dobra, także to już się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć. Pa!